Startujemy. Adam. Już? Dzień dobry Państwu. Otwieram 59. zwyczajną sesję Rady Gminy Małkinia Górna. Witam Panią Wójt, witam Panią Mecenas, witam Panią Komisarz Justynę Biedrzycką, witam Panią doktor Justynę Siemieniuk, lekarza weterynarii. Witam Panie i Panów Radnych, witam Państwa sołtysów, witam kierowników jednostek organizacyjnych Urzędu Gminy, witam wszystkich Państwa, którzy obserwują naszą sesję online. Porządek sesji Państwo otrzymali w formie papierowej, jak i elektronicznej. Przedstawiam się następująco. Otwarcie sesji, potwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie protokołu z 58. sesji. Punkt drugi. Informacja o działalności wójta w okresie między sesjami, to jest od 31 stycznia 2024 roku do 28 lutego 2024 roku. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Małkinia Górna. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie zasady wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Małkinia Górna. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków ratowników Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Małkinia Górna. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Małkinia Górna. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Małkinia Górna na rok 2024. Punkt ósmy. Wolne wnioski i sprawy różne. Punkt dziewiąty. Zamknięcie sesji. Stwierdzam, że nasze obrady są obecnie prawomocne. Na 15 radnych jest obecnych 15 radnych. Nikt nie wniósł uwag do porządku obrad, więc zostaje tak, jak odczytałem. Jeżeli chodzi o protokół z 58. sesji, nie wniesiono do protokołu uwag. Wnoszę o przegłosowanie przyjęcia protokołu.
Głosowanie zakończono. Protokół został przyjęty 15 głosami. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Proszę Państwa, w punkcie pierwszym jeszcze będzie dwie, można powiedzieć, że niespodzianki i zaczniemy od czegoś uroczystego i uważam, że bardzo ważnego. Mianowicie dotarła do nas informacja, że po 6 latach, dobrze pamiętam, pani komisarz? Po 6 latach pracy na terenie naszej gminy odeszła na emeryturę w bardzo młodym wieku. Pani komisarz Justyna Bielżycka. Gratulujemy nowej, młodej emerytce, a przede wszystkim chcę podziękować w naszym imieniu, w imieniu Rady, w imieniu nas wszystkich tutaj obecnych, za to, że 6 lat poświęciła pracy w naszej gminie, zapewniając nam bezpieczeństwo, zapewniając nam wszystkie możliwe sytuacje, które były konieczne, jeżeli chodzi o działanie tutejszego komisariatu. Będziemy bardzo mile panią Justynę wspominać i przede wszystkim życzymy takiej, no, naprawdę jakiejś fajnej i owocnej emerytury.
Szanowni Państwo, z uwagi na to, że oficjalne pożegnanie odbyło się w asyście policjantów w Komendzie Powiatowej, kwiatki pani wójt przekazała, ale pozwólcie, że jeszcze wycałuję panią Justynkę. Kochana, dbaj o siebie. Bądź zadowolona na tej emeryturze.
Jeszcze raz dziękujemy.
Jeżeli mogę dwa
Pani Wójt, Szanowni Państwo, tak naprawdę 6 lat to byłam komendantem komisariatu, natomiast w komisariacie byłam <laughs> od 2016 roku. Przychodząc tutaj, była to trudna decyzja, podejmując taką, że przyszłam tutaj na zastępcę komendanta komisariatu. Teren dla mnie nieznany, ludzie nieznani, problemy i tak dalej. Natomiast między innymi dzięki Państwu, Państwa życzliwości, dobremu Kiedy usłyszałam dobre słowo, rozmowy, pomoc, bo bardzo wspieraliście mnie pomocą nie tylko to finansową, ale również taką osobistą. Bardzo Państwu za to dziękuję, jestem wdzięczna, bo dużo łatwiej mi się tutaj pełniło służbę. Myślę, że to bezpieczeństwo było na wysokim poziomie, kiedy zarządzałam tym komisariatem, więc mam taką nadzieję, że ten poziom bezpieczeństwa będzie taki, jaki jest, a może nawet lepszy, bo moi zastępcy na pewno też o to będą dbać. Także bardzo serdecznie dziękuję za te lata współpracy. Życzę Państwu zdrowia przede wszystkim, bo jest najważniejsze, i spełnienia marzeń, zarówno tych osobistych, zawodowych. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, czy mogę? Szanowna Pani była już komendant, ale drodzy Państwo, mamy już nowego komendanta Komisariatu Policji, jest nim pan Tomasz Zęgota i jest również zastępca już powołany zarządzeniem głównego komendanta, jest to pan Kamil Wetaszka. Zaprosiłam ich już na następną sesję, bo też złożyli do mnie różne prośby i myślę, że już teraz macie pełną wiedzę na temat, co się zadziało na Komisariacie Policji w Małkini. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, i druga taka miła część, którą zacznę może od takiego powiedzenia, takie troszeczkę zarysu historycznego. Jest to jeden z najstarszych urzędów, jeśli w ogóle nie najstarsza instytucja państwa polskiego z XIII wieku, przetrwała Piastów, Jagiellonów, państwo krzyżackie, Andegawenów, Wazów, królów elekcyjnych, państwo rozbiorowe i PRL. Dziś ich podstawą prawną jest ustawa samorządowa. Jest ich w Polsce około 40 tysięcy. O kim mowa? O sołtysach. Proszę Państwa, dzisiaj jest okazja taka szczególna może, z uwagi na to, że 11 marca będziemy obchodzili Dzień Sołtysa. Jest dużo prawdopodobieństwo, że jest to nasza przedostatnia sesja, w związku z tym, że ostatnia sesja będzie po waszym święcie. Chcielibyśmy dzisiaj jako Rada Gminy, jako radni, podziękować Państwu za współpracę.
Za wkład, który wnieśliście przez ten okres, a podkreślam, jest to najdłuższa kadencja tak radnych, jak i sołtysów w obecnym ustroju po 90 roku. To jest 5,5 roku bezwładnie. Każdy z nas może sobie podsumować, jak ta współpraca wyglądała. Myślę, że nie wyglądała źle, skoro spotykaliśmy się nie tylko na sesjach, ale i w terenie, skoro wymienialiśmy uwagi i każdy z nas w jakiś sposób był zwrócony na potrzeby mieszkańców. Jesteście tym pierwszym, nazwijmy to, kontaktem między gminą a mieszkańcami, między wójtem a władzą wykonawczą, a mieszkańcami. I myślę, że wam się należy naprawdę wielki szacunek za to, co robicie i co możliwe, że robić będziecie, bo wybory 2 miesiące po wyborach samorządowych możliwe, że każdy z was zostanie ponownie wybrany sołtysem, ale wydaje mi się, że ta funkcja jest o tyle znamienna, że ma w sumie prawie 9 wieków. I co muszę powiedzieć jako taką uwagę, powiedzmy, historyczną, że jest starsza od funkcji wójta. Oczywiście bez żadnych podtekstów i dygresji. Proszę Państwa, biorąc pod uwagę to, że chcielibyśmy, żeby jakaś pamiątka została po tym naszym dzisiejszym podziękowaniu, każdy z Państwa otrzyma pamiątkową statuetkę. Jest ona bardzo podobna do Oscara, chociaż tak na dobrą sprawę, proszę Państwa, nie przyznawała ich Akademia Filmowa i nie wolno nawet tej nazwy używać z uwagi na to, że jest to nazwa zastrzeżona przez Akademię Filmową i nie daj Boże, żeby nam się dobrali przysłowiowych.